Realizatorami projektu są Fundacja Merkury, Forum Aktywności Lokalnej oraz Fundacja Rozwoju Ekonomii Społecznej. Sowiogórskie Towarzystwo Historyczno-Krajoznawcze. Pruscy żołnierze z epoki napoleońskiej to dość niecodzienny widok. Osiemnastowieczny regiment stacjonuje jednak w największej w Europie twierdzy górskiej. Fort znajdujący się w Srebrnej Górze to miejsce, które w sezonie odwiedzane jest przez setki turystów dziennie. Sowiogórskie Towarzystwo Historyczno-Krajoznawcze to stowarzyszenie, którego siedziba mieści się w kazamatach twierdzy. Przebrani w epokowe stroje przewodnicy nie tylko oprowadzają po forcie, nadają również miejscu atmosferę dawnych lat.
Same te mury wiele nie mówią. To dopiero żołnierze strzelający tu z armat, z pistoletów, z karabinów dają uroku temu miejscu.
Sowiogórskie Towarzystwo Historyczno-Krajoznawcze to przede wszystkim zespół pasjonatów historii. Grupa rekonstrukcyjna odtwarza osiemnastowieczną atmosferę, jaka panowała w Srebrnogórskiej twierdzy.
Jedyny test militarny twierdza przeszła w tysiąc osiemset siódmym roku i żołnierze z trzeciego batalionu właśnie w tych mundurach, w takich e, białych wyłogach, granatowe kurtki, e, w spodniach białych. Tak wyglądał żołnierz, który bronił tej twierdzy. My, chcąc odtworzyć jakąś taką szczególną grupę, wybraliśmy trzydziesty trzeci Regiment, jako że on właściwie przez cały czas związany był tutaj ze Śląskiem. Początki gdzieś tam okolice Magdeburga, ale później to już Śląsk i my tutaj w tej chwili no, jesteśmy zadowoleni, bo gdziekolwiek byśmy pojechali, to właściwie ślady tego regimentu można znaleźć.
Wycieczka po atrakcji turystycznej z sierżantem pruskiego regimentu przenosi turystów do czasów, gdy twierdza kipiała życiem. Przejście po ciemnych tunelach fortu osnute opowieściami o ascetycznym życiu żołnierzy, historia obrony twierdzy w świetle płonącego ogniska i świec, pokaz żołnierskiej musztry oraz opis działania prochu i broni. Na wszystkie atrakcje mogą liczyć zwiedzający twierdzę turyści.
Jeżeli chciałbym zapalić niewielką ilość prochu, koledzy troszkę do tyłu muszą się cofnąć. Przy przyłożeniu do prochu proch powinien się odpalić. Jak widać, bez problemu proch się odpala. Dobrze wyszkoleni żołnierze strzelali z tej broni w ten sposób, że trzymali twarz daleko od zamka. Z pistoletu strzelało się z jednej ręki, nie było problemu, ale gdyby to był muszkiet, prawie pięć kilo wagi, broń trzeba było podeprzeć. Żołnierz wtedy celował, zamierał w takiej pozycji do strzału, przy naciśnięciu na cyngiel odchylał lekko głowę do tyłu albo przysłaniał część sobie tutaj, e, tą część kapelusza.
Bycie członkiem towarzystwa i żołnierzem grupy rekonstrukcyjnej to nie zabawa. Bezpieczne posługiwanie się prochem, pistoletami, muszkietami, moździerzami oraz armatami wymaga godzin szkolenia.
Armata gotowa, proszę Państwa, do wystrzału.
Żołnierz ponownie odpala lądownicę.
Ognia!
Doświadczenie stowarzyszenia widoczne jest nie tylko na samej twierdzy. Regiment bierze udział w wielu inscenizacjach bitew.
Głównie jeździmy na inscenizację i w roku mamy pewnych takich dziesięć wyjazdów, gdzie jeździmy na imprezy, gdzie ponad dwustu żołnierzy w mundurach bierze udział w takiej inscenizacji, a w najlepszych, na, na największych bitwach nawet sześciuset.
Zaczynając od obozowiska historycznego, gdzie żołnierze wówczas nocują w wojskowych takich namiotach, na tych siennikach, na złomie, tak jak to w tamtych czasach miało miejsce. Również, również cała ta otoczka, czyli właśnie ta, ta bitwa, inscenizacja ma jakby pokazać właśnie, jak ci żołnierze, jak do takich, jak taka wojna w osiemnastym wieku wyglądała. No a nasz regiment również w tym uczestniczy, w tym okresie, szczególnie wiosenno-letnim.
Słucham rozkazów naszego komendanta, tam jakieś różnego rodzaju komendy do chodzenia w linii, do odpowiedniego ustawienia się. Też przede wszystkim opanowanie działania tej broni, jakichś podstawowych zasad bezpieczeństwa, bo jednak ta broń może komuś tą krzywdę jednak zrobić.
Stowarzyszenie prowadzi również działalność komercyjną. Znana i ceniona w regionie grupa rekonstrukcyjna bierze udział w wielu występach i zapraszana jest na obchody świąt historycznych.
Współpracujemy tutaj z teatrami. Mieliśmy nawet takie cykliczne pokazy z, z Teatrem Prawdziwym z Bielawy. Mieliśmy pokazy teatralne w Świdnicy, mieliśmy grupę teatralną, która z nami jeździła.
Regiment pojawia się również na festynach oraz imprezach okolicznościowych, jak na przykład zabawy weselne.
Przychodzimy na taką, na takie wesele na przykład.
Albo dogadujemy się z panem młodym, że wykupuje się ze służby, albo po prostu zabieramy go do twierdzy, natomiast pani młoda, no jak to bywało w osiemnastym wieku, dostaje rekompensatę na goło, taką żywą gotówkę na rękę, a więc wszyscy są zadowoleni. My pozyskujemy rekruta, natomiast rodzina dostaje pieniądze.
Sowiogórskie Towarzystwo Historyczno-Krajoznawcze promuje region oraz jego bogatą przeszłość. Oferta stowarzyszenia atrakcyjna jest zarówno dla turystów, jak i osób prywatnych, firm oraz samorządów. Towarzystwo prowadzi również rekrutację. Poszukiwane są osoby, które interesują się historią i chciałyby wstąpić w szeregi regimentu. Realizatorami projektu są Fundacja Merkury, Forum Aktywności Lokalnej oraz Fundacja Rozwoju Ekonomii Społecznej.